Na mnie wskoczyć.
Dasz radę, Guziu. Dasz radę, ty gruba. Sniff, dawaj sniff. No chodź, chodź, zejdź. Teraz w ogród. Misio? Misio? Mhm. No, super. Dobrze, dawaj sniff. Dobrze, Misio, chodź, spróbujemy jeszcze. Chodź, daj. Chodź, Ziva, chodź. Brawo, super, jesteś, jest okej, Ziv. Jest okej. Zi, sól tu. Zi, a tu. Mhm. Ziva, dawaj sniff. Chodź. Chodź, no chodź. Ziv. No chodź. Ja wiem, chodź. No, szybciutko, Ziv. Wszystko jest dobrze, Minia. Chodź. Ale dasz radę, no nic się nie dzieje tutaj, misio. Dawaj, no chodź. Ziva, chodź. No, chodź. Miśka, dasz radę, byłaś tu. No chodź. No chodź. No, chodź. Ziva. No chodź. Minia. No chodź. Chodź, Ziwka. No, dasz radę. No pewnie, że tak. Sisi! Si! Chodź, jest okej. A tu? Dawaj sniff. Mhm. Ziva. Dawaj sniff. Super próba, brawo. Mhm. Sniff. No wiem, że gdzieś tam. Chodź. No chodź tu. No, chodź. Dobrze, Ziva. Si, si, si. Tak jest. No. No już dobrze. Tak jest. Chodź. Super. Si. Si, tutaj. Sniff. No ja wiem. Chodź. No nie będzie nic z tego.
Dobra. Bo